Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj nietypowo nie będę poruszał spraw polskich, a poruszę sprawy brazylijskie, a właściwie pożar Amazonii, który właśnie trawi te zielone płuca ziemi. Od lat w Brazylii była taka sytuacja, że część ludności brazylijskiej, ta, która była związana z tym takim życiem bliżej natury, głównie Indianie, którzy mieszkali gdzieś tam po tych lasach, po tych osadach leśnych, po tych wioskach. Oni żyli zgodnie ze swoim rytmem, zgodnie z naturą, żyli sobie gdzieś tam w tych swoich osadach. Natomiast pędzący przemysł rolny chciał i chce, myślę, do tej pory cały czas zawłaszczać kolejne obszary tej puszczy, tej dżungli, tej właśnie Amazonii, po to, żeby karczować te lasy i na tym miejscu zakładać uprawy. Chodzi o przemysł rolny na bardzo wielką skalę. Przez wiele lat były tam ruchy, które nawet proponowały coś takiego jak demarkacja.
Demarcação já.
Demarcação já.
Demarcação já.
Oddzielenie tych ludzi, którzy chcą żyć zgodnie z naturą, od tej galopującej cywilizacji. Tylko po to, żeby zachować tą dziką część w nienaruszonym stanie i żeby ci ludzie, którzy sobie tam chcą żyć po swojemu, mieli do tego prawo i mieli miejsce, żeby sobie w ten sposób żyć. Co niekoniecznie musi się podobać władzom, ponieważ byłoby to przedzielenie kraju właściwie granicą i mogłyby powstać z tego właściwie dwa kraje. Ten dziki kraj i ten kraj cywilizowany. Tutaj mamy sygnały z różnych miejsc, nawet te wszystkie satelitarne zdjęcia sugerują nam, że te pożary wzniecają ludzie. Więc pytanie jest takie, czy przypadkiem te firmy, którym bardzo zależy na tym, żeby tę ziemię pozyskać, żeby te lasy karczować, czy one przypadkiem nie mają w tym udziału?
I tutaj zwróćcie na to uwagę, że tam było mnóstwo protestów, mnóstwo sprzeciwów przeciwko temu. Tam ci rdzenni mieszkańcy Ameryki Południowej, którzy mieszkają gdzieś tam po tych dżunglach, po tej Amazonii, oni przyjeżdżali do większych miast i protestowali. Tam były całe miasteczka protestujących. Włączali się w to artyści, włączały się w to różne organizacje, tylko po to, żeby tę część Ameryki Południowej zostawić taką, jaka jest.
Sem mais embromação na mesa do palácio, nem mais embaço na gaveta da justiça, nem mais demora, nem delonga no processo, nem retrocesso, nem pendenga no Congresso, nem lenga-lenga, nem em, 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 nem blá, blá, blá. Demarcação já! Demarcação já!
Być może właśnie w tej chwili doszliśmy do tego, że przechyla się szala na korzyść tych koncernów, które chcą tej ziemi używać do celów rolniczych. Być może właśnie jesteśmy świadkiem tego, jak ginie Amazonia, jak ci ludzie, którzy tam chcieli sobie żyć po swojemu, zostaną zepchnięci i właściwie zmuszeni do tego, żeby żyć zgodnie z tym, co przywiózł ze sobą biały człowiek. Zgodnie z tą cywilizacją, którą im tam zaszczepiono paręset lat temu. Sytuacja polityczna w Brazylii ma się w ten sposób, że gdy niedawno była kampania prezydencka, Jair Bolsonaro, który wygrał te wybory,
Esse momento não tem preço. Servir a pátria como chefe do executivo. Isso só está sendo possível porque Deus preservou a minha vida. E vocês acreditaram em mim.
ponoć zachęcał rolników, drwali i hodowców bydła do tego, żeby samodzielnie wypalali, niszczyli te zasoby leśne w celu podporządkowania tej ziemi hodowli czy produkcji rolnej. Ja nie śledziłem dokładnie tej kampanii prezydenckiej w Brazylii, ale z tego, co się zorientowałem, Bolsonaro stwierdził, że on będzie sprawdzał potencjał gospodarczy Amazonii, czyli można się było domyślać, że będzie chciał z tej Amazonii zrobić pożytek. No i właśnie zdaje się, że to się dzieje.
Pożary, zdaje się, są jednym z takich sygnałów, które pokazują, jak ta polityka Bolsonaro będzie wyglądała, czy jak ona właściwie wygląda. Jest to jeden z przejawów tej polityki tego prawicowego ponoć prezydenta. Bolsonaro wstrzymał działania Narodowej Organizacji Ekologicznej, której zatrzymał po prostu dotację budżetową. Ograniczył budżet tej organizacji o 23 miliony dolarów brazylijskich. Oskarża się tego prezydenta również o to, że działa na rzecz biznesu. To może by nie było jakieś takie bardzo dziwne, natomiast działa na rzecz biznesu kosztem tych wszystkich ludzi i kosztem środowiska, co niekoniecznie musi się ludziom podobać. Te pożary, które mają w tej chwili miejsce w Brazylii, są to największe pożary, jakie do tej pory zanotowano. Na jednej z takich stron Amazon Watch, jest to strona raczej proekologiczna, uważa się, że to, co się dzieje w tej chwili, może ośmielić tych wszystkich rolników i tych wszystkich farmerów do tego, żeby jeszcze wzmożyć te działania wyniszczające Puszczę Amazońską. Czy cywilizacja galopującego pieniądza, galopującego zysku stratuje wszystko, co ma na swojej drodze? No to jest pytanie retoryczne. Ja nie oczekuję od Was jakichś wiążących odpowiedzi, natomiast miło by było, jakbyście się podzielili swoimi uwagami w komentarzach. Ale tymczasem Brazylia nie jest taka osamotniona. Prezydent Putin również ma swój problem pożarowy, bo u niego od jakiegoś czasu płoną lasy na Syberii. I jak do tej pory Putin nie robił w tym kierunku niczego, tak w tej chwili coś tam się zaczyna dziać, ponieważ jakieś były protesty w Moskwie i pan prezydent Putin wizerunkowo przynajmniej zaczyna działać. Podobnież pożar tak się rozprzestrzenia na taką skalę, że właściwie w tej chwili to już nie ma mowy o jakimś gaszeniu. Dopiero po wizycie w Krasnojarsku premiera Miedwiediewa jakieś tam samoloty się pojawiły i helikoptery, które mają ponoć pomagać przy gaszeniu tych pożarów. Czy to, że te lasy się palą, czy jest to przypadek, czy jest to też jakieś celowe działanie? No trudno powiedzieć, żeby w Rosji brakowało terenów na rozprzestrzenianie jakichś działań rolniczych czy jakichś tego typu rzeczy. Jedyne, o co może chodzić, to o zasoby naturalne. Prawdopodobnie na Syberii te zasoby naturalne są i to całkiem sporo ich jest, natomiast czy pozyskiwanie tych zasobów naturalnych wymaga aż takiego wypalania lasu? No tutaj byłbym skłonny podyskutować. Trudno powiedzieć, dlaczego tak się dzieje, że czy to jest czysty przypadek, że te lasy na Syberii płoną, czy jest to też jakieś celowe działanie. Gubernator Krasnojarska stwierdził, że akcja gaśnicza z punktu widzenia ekonomicznego jest nieopłacalna, więc nie będzie się gasić. Znaczy no, w tej chwili już się zaczęło coś robić, natomiast wcześniej chyba on stwierdził, że się nie opłaca i tyle. Trzeba też powiedzieć, że Donald Trump złożył ofertę Rosji pomocy przy gaszeniu tego pożarów i ta oferta jakoś nie spotkała się z akceptacją. Pojawiła się też teoria spiskowa, że, znaczy na ile ona jest spiskowa, to nie wiadomo, bo już nieraz teoria spiskowa się okazywała prawdziwa, że wcale nie jest taka spiskowa, albo że ten spisek istnieje, więc tutaj mówi się o tym, że te pożary powstały, mówię teraz o pożarach syberyjskich, powstały po to, żeby ukryć skalę nielegalnego wyrębu lasu. Podobnież od lat tam trwa proceder nielegalnego wyrębu lasu i eksportu tego drewna do Chin. Na ile to jest prawdziwe, no tego nie wiemy, ale zadziwiające jest to, że dwa olbrzymie pożary, a właściwie pożary jednych z takich olbrzymich połaci lasu są wywoływane w jednym czasie. Że mamy pożar na Syberii, pożar lasów syberyjskich i jednocześnie pojawia się pożar w Amazonii. No jest to trochę zadziwiające i takie dające do myślenia. Daję Wam to teraz do przemyślenia. Zastanówcie się, co to może oznaczać i najchętniej to dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Tymczasem żegnam się z Wami. Proszę o polubienie tego filmu, proszę również o subskrypcję tego kanału i do zobaczenia następnym razem.